Ostatnie dni kwietnia i pierwszy roboczy dzień maja to było istne eldorado na rynku surowców, a szczególnie na rynku ropy naftowej. Jeszcze w poniedziałek, trzeciego maja, za baryłkę trzeba było płacić prawie dziewięćdziesiąt dolarów. Następne dwa dni były jednak niczym dwa wiadra zimnej wody na rozpalone głowy inwestorów, ponieważ w tym czasie cena ropy zjechała o niemal osiem procent. W poniedziałek, dziewiętnastego kwietnia, wczesnym rankiem baryłkę ropy naftowej gatunku Brent można było kupić za osiemdziesiąt cztery dolary. Tego dnia agencja Bloomberg poinformowała, cytując maklerów, że ropa tanieje w reakcji na opinię, że wzrost jej notowań w poprzednich dniach do poziomu najwyższego od półtora roku nie ma uzasadnienia w związku z powolnym procesem ożywienia w globalnej gospodarce. Jak się okazało, nie stanowiło to żadnej przeszkody w tym, by w ciągu zaledwie dwóch kolejnych tygodni, a konkretnie trzeciego maja, cena ropy dotarła w pobliże dziewięćdziesięciu dolarów za baryłkę. W tym czasie ożywienie w globalnej gospodarce oczywiście nie drgnęło ani o promil. Dość mizernym uzasadnieniem tak dynamicznego skoku ceny surowca mogło być ledwie dwucentowe osłabienie się dolara w, wobec euro. Jednak już w dwa dni później, czyli w środę piątego maja, baryłka z ropą była tańsza o siedem dolarów, czyli o osiem procent. Tu znów poważnym argumentem za tak znaczącą przeceną ropy mogłoby być wyraźne umocnienie się dolara wobec euro. Mogłoby być, gdyby nie fakt, że trwające od początku lutego umocnienie się amerykańskiej waluty nie przeszkodziło baryłce ropy wtoczyć się w tym czasie z niecałych sześćdziesięciu ośmiu dolarów do wspomnianych niemal dziewięćdziesięciu dolarów, czyli o trzydzieści trzy procent w górę. Choć teoretycznie takie umocnienie powinno spowodować spadek ceny surowca. Jeszcze bardziej niż ropa naftowa ucierpiała w ciągu ostatnich tygodni miedź. Kontrakty terminowe na ten metal staniały aż o osiemnaście procent. Przy tej okazji warto przypomnieć, że do niedawna mówiono, że miedź ma doktorat z ekonomii, a to z tego powodu, że obserwowano w ciągu wielu poprzednich lat dużą zbieżność zmian cen miedzi z przyszłą koniunkturą gospodarczą. Jeśli ta teza miałaby być nadal prawdziwa, to perspektywy gospodarcze nie rysują się w najjaśniejszych barwach. Można mieć tylko nadzieję, że od czasu słynnej afery z manipulacjami cenami miedzi, w wyniku których upadł bank Sumitomo, metal ten stracił nieco swoje prognostyczne właściwości. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.